Przyszliśmy do pana Elisia Ottomana. Zlecił nam rozwieszanie plakatów.
A, ten ćwok Otoman, to mówcie od razu. Otworzyli tam drzwi. Idzie, chodźcie! Co robicie?
No, idziemy.
Dobra, to wchodzimy, ale ostrożnie.
Spokojnie, nie? Znaczy długo nie zaszliście, bo mieliście czekać zaraz w przedsionku na różnych, powiedzmy, parcianych krzesełkach. A, nikt nie jest gruby, to się nie załamiał, okej. Tak, no i czekaliście trochę.
Ja bym tu wymajstrował lepsze krzesełka.
Czekaliście trochę czasu, jakieś 10 minut. To przyszedł właśnie ten człowieczek Eliś Otoman. A, przybyliście. Rozwiesiliście plakaty?
Owszem.
Tak.
A jak zobaczę, że tych plakatów tam nie ma...
Nie wiem, ktoś mógł je zerwać, ale my je rozwiesiliśmy.
No cóż, ale dobrze. Tak wygarnął kolejny 10 szylingów.
Właśnie niech zgadnę, za chwilę się okaże, że ktoś się zerwał.
Każdemu. A jak okaże się, że ich nie ma, no to chyba jeszcze nie znacie siły bojówek, naszych bojówek. Ale dobrze, jak było inne tak.
A my je normalnie rozwiesiliśmy.
Wasze pieniądze, tak wydziela ze sakiewki. Po 10 monet dla każdej rączki. Proszę. Jakby co, polecamy się na przyszłość. Rzut kontrolny sprawdzę.
Jakby co, to ja mogę wam tu zrobić lepsze te krzesełka. Znam się trochę na tym.
Tak, jakby co, możecie jutro wpaść po robotę. Jutro możecie wpaść.
Dobrze, dziękujemy. Może się zjawimy.
Dobrze, to wam dodam teraz kolejne 10 szylingów. I zarobiliście.
Może będzie w końcu na ten łuk, kurczę. Muszę sobie kupić łuk i tyle. Chyba że sobie kupię konia i się wymienię z Ginewrą.
Jak uważacie?
To mógłby być dobry deal, łuk za konia.
Okej. Jest 11:30. 10. Co robicie?
Ja bym uderzył do jakiejś karczmy, pośpiewać, potańczyć.
No, mieliście właśnie pójść do karczmy z szyldem Czarnego Niedźwiedzia. Oczywiście jest jeszcze inna karczma z szyldem, niech to sprawdzę, z szyldem przedstawiającym kilka łusek smoka. Może kilka łusek przypominających smocze. To ogólnie dwie karczmy typu zajazd, czyli takie, które pozwalają się wyspać, pozwalają się wyjeść i jednocześnie mają stajnie i tak dalej.
To wygląda ciekawie. I można potańczyć i pośpiewać.
No, można też na ulicy potańczyć i pośpiewać.
Jeszcze ktoś jakby zagrał na lutni.
Tak, co robicie? I tu się zaczyna zabawa, co chcecie zrobić. Wiecie, takie wprowadzenie było do świata.
To co, panie i panowie, gdzie się udajemy? Do której z karczm?
A która tańsza?
<laughs>
Pytanie, znaczy nie, no, Greenburg nie jest bogatym miastem, w sumie jednym z biedniejszych miast. Ale tak. Karczma, do której chcieliście iść, Czarny Niedźwiedź, to jest karczma należąca do pewnego, powiedzmy, jakiegoś karczmarza, znaczy karczmarza z rodziną i tak dalej, czyli typowa taki zajazd, interes rodzinny.
Tak, i ma jakąś stajnię i tak dalej. Ogólnie tam są spokojnie miejsca, w których można powiedzmy kupić własny pokoik na noc i tak dalej, nie? Nie, nie wygląda to za biednie. Ale jest jeszcze łuska smoka.
A czy jest może wychodek?
Halo, halo?
Wychodek jest może?
Jak najbardziej, no tak, w zajazdach każdy.
To ja bym skorzystał.
Okej. A co do łuski smoka, to o tyle wiadomo o niej, to jest względnie zawiera dużą stajnię. To jest większa karczma, zawiera dużą stajnię. I z czego co słyszeliście plotki, jeszcze tam podobno można wynająć konia. Na krótki okres czasu, ale jednak. Ogólnie sporo koni, tam sporo tam się krząta. Tak, i jeszcze słuchy niosą, że tam mają własnego ochroniarza. Zobaczcie informacje w tym w handoucie Greenburg, jakby ktoś chciał sobie przeczytać. Takiego typu informacje.
Mają ochroniarza, jak mają ochroniarza, to mają coś do ukrycia.
Wiesz, ale po prostu może stać właściciela karczmy na to, żeby mieć osobnego ochroniarza, który zajmuje się tylko ochroną.
Albo czego pilnować.
Tam drogo pewnie jest, idziemy do niedźwiedzia.
Tak. Okej, ile to wam czasu zajęło? To są kolejne segmenty. No trochę wam zajęło z godzinkę, bo jednak wiecie, no trochę się krzątaliście, a tu jakieś przekupki próbowaliście odgonić i tym podobne, no tego typu uroki życia miejskiego. 12:10. Jeśli właśnie jesteście właśnie przed karczmą, którą chcieliście przejść 3 godziny temu. Okej, jesteście w karczmie, nie wchodzicie do tej karczmy, tak? Rozumiem.
No tak, z tego co pamiętam, wszyscy deklarowali, że wchodzą.
Tak, wchodzicie do karczmy, nie? Nie karczma, no wygląda jak typowy karczma zajazd średniowieczny, nie? Że przekroczyliście progi, potem widzieliście po bokach stajnie, po bokach pokoje służby, a w końcu przyszli do głównego, powiedzmy, z izby. Tam trochę ludzi się zebrało, jest w końcu 16, 12. Parę ludzi tam jest. Doliczyli się służący, które się tam krzątają. Karczmarz. I ludzki karczmarz tak kolejno obsługuje i właściwie jest znudzony tym, że tak mało klientów jest. Co robicie? Jesteście w karczmie.
Ja podchodzę do karczmarza. I pytam się, co ma do zaserwowania.
Serwowania. Tak, karczmarz się podnosi. Tak, pytasz się. O, tak, tak, tak. Tak zlustrował cię wzrokiem. A ciebie to... No cóż, piwo 9 pensów. Ogólnie patrzy na ciebie takim wzrokiem, jakby widział przed sobą banitę.
Trochę się ceni.
Pomyślmy dlaczego.
Właściwie powinien rzucić na dostępność, czy piwo jest dostępne. Jest.
A miód pitny może macie?
Piwo.
Miód pitny, tak, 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 miód pitny. Tak, tak, za 12 pensów, czyli 1 szyling.
Tak piwo, prawie niechrzczone, 9 pensów, półtora litra.
Prawie niechrzczony, tak?
Tak, panie. Oczywiście, no jakbyście państwo chcieli po dniu podróży, widzę, że jesteście trochę zmęczeni podróżą. Tak. Mogliście dlaczego? Te nie. U nas jadło jest, no i całkiem dobre, czyli takie jakie jest. Jeżeli rozejrzyjcie się, nie? Jadło. Proszę bardzo, jakiś mit ten.
Co tu tak mało ludzi macie?
Wie pan, jest południe, nie? Większość osób w robocie albo w robocie, albo ma swoje sprawy, no za jakiś, nie wiem, wieczorem się więcej ludzi pojawi. Pan nigdy nie był w karczmie?
A macie tu kogoś, kto ładnie potrafi grać na lutni albo jakimś instrumencie skocznym?
Cóż, ostatnio musiałem odpędzić pewnego, powiedzmy, pewnego śpiewaka, który myślał, że umie śpiewać. Niestety, no. Był tak oporny, że musieliśmy wzywać straż miejską.
Hehe. Może ja bym spróbował swoich sił w końcu.
Ech, no pan nie wygląda na jakiegoś tak barda. Tak zlustrował.
Słucham?
Pan nie wygląda na jakiegoś barda, no.
Ja umiem i śpiewać, i tańczyć. Jak ktoś ładnie zagra, to zatańczę do tego nawet.
Pozory mylą, panie karczmarzu.
Sorry. Dobrze, zamawiacie piwo?
No zamawiam.
Tak.
A ja bym poprosił miód pitny. Żeby mi się nogi co nie plątały.
Ja na razie dziękuję.
Okej, dobra, to tak organizacyjnie. To w notatkach jawnych dla graczy będę po prostu umieszczać, ile wydaliście, żeby nie aktualizować tego waszych kart postaci. Bo to jednak to trwa. Więc okej, dobra. Napiszę ten Boris, okej, Boris 12 pensów, czyli 1 szyling po prostu. Zaktualizuję Boris Ginewra. W razie czego będziecie pilnować i będę ten. Okej, powinno się wam zaktualizować w notatkach jawnych.
Tak, są.
Okej. Poliwusie, znaczy Poliwusie, no. Tak, Poliwusie. Rozumiem, że Borys, bo deklarujesz Borysem, że chcesz zagrać, raczej. Chcesz wykonać test improwizacji, rozumiem?
No nie teraz, bo może mało ludzi jest. Chociaż najpierw bym spróbował przed karczmarzem.
Ty możesz.
Co on na to powie, czy nie chciałby jakiegoś występu wieczorem.
Czy inaczej? Rozumiem, że chcesz w ten sposób raczej przekonać karczmarza do swojej osoby.
Tak, dokładnie.
Czy rzut będzie ten sam, z tą różnicą, że to jest kwestia, czy na tym zarabiasz, czy coś inny efekt. To tym się różni. Tyle. Okej, rozumiem, że chcesz próbować zadowolić karczmarza swoją śpiewem, czy albo tańcem. Bo widzę na karcie, że masz taniec albo śpiew.
Tańcem najpierw. Najpierw tańcem.
Jak?
A może mogę jednym i drugim naraz?
Możesz.
To jaki to by był rzut?
Tak, rzuć K100 i teraz tak, musisz rzucić przynajmniej nie więcej niż 42. 32 z ogłady plus 10 za testy improwizacji, bo masz umiejętność.
O panie.
Ała. Powiem tak. Gdy tylko dopiłeś swój miód pitny, to się próbowałeś śpiewać. Próbowałeś coś tam, a tak właśnie pytanie. Powinien się ciebie zapytać, ale teraz już za późno trochę. Powinien cię zapytać właściwie temat piosenki, czy inaczej, to się przydaje przy opisach. Generalnie. Ja się rzucę przy okazji. Okej, spoko. Drugi rzut, zapomniałem tych rzutów kontrolnych. Okej, nieważne.
To ja już wiem, że kiepsko zaśpiewałem.
Tak, 90 powiem tak, fatalnie to wyglądało, naprawdę fatalnie.
No to pewnie przez ten wasz miód pitny jakiś chrzczony był.
Tak, zacząłem zaśpiewać, ale okazało się, że mówiłeś coś o... Powiedziałeś coś o tym, że... Coś opowiedziałeś o tym, że karczmarze to chleją, tam, to znaczy tam chrzczą piwo. I ale zapomniałeś wtedy, że jesteś przy karczmarzu. Patrzy na siebie wzrokiem. Wynocha!
Ale to taka życiowa piosenka.
Co robisz? Co robicie?
No wychodzę.
O, to jest też pytanie. Odchodzisz?
No tak.
Zawsze jest jeszcze druga karczma.
No.
Mówię po cichu do towarzyszy.
Dokładnie.
Zobaczycie, ukradnę mu konia.
Okej, rozumiem, że Borys wychodzi.
No ja też.
Okej, dobra, wychodzi z karczmy po napiciu się piwa.
No nie ma co tu siedzieć.
Albo tak to woli miód pitnego. Okej, no, mówię, że zmienia się lokal, jak rozumiem.
Tak.
No to wychodzi.
No tak. Sobie, jak ile wam to zajęło segmentów czasu? 40 minut. Tamta sytuacja zajęła wam kolejne 10, czyli jest 13. Dobrze. Teraz tak. Co do tej nowego, co do karczmy Łuska Smoka, jak Ginewra wyczytała. Generalnie różni się przede wszystkim wielkością, jest trochę większa. Poza tym widzieliście te stajnie, które w zasadzie są odrębnym budynkiem, w którym widać więcej ludzi, którzy tam, znaczy widać tam powiedzmy więcej stajennych, po pierwsze, a po drugie widać tam też chrzątają, tam czasami chrząta się jakiś człowiek, nie, tam się pyta o konie i tak dalej. Co robicie, rozumiem. Jesteście w okolicach w tym zajeździe. Przy tym zajeździe.
Tu już chyba kolejnego miodu nie będę kupował.
No więc tak podchodzę do tej stajni, się rozglądam, czy coś jest ciekawego.
Tak po pierwszej obserwacji naliczasz dwa razy tyle stajennych. Masz w zakładce Greenburg, że jest 6. I co jakiś czas tak się, tak przychodzi karczma, tak ochroniarz krąży, nie?
Mhm.
Od budynku izby do stajni tak w kółko.
Okej.
Dobrze pilnują niestety.
Inaczej, co chcecie, co robić i co chcecie zrobić? To jest też pytanie.
Czy w tej karczmie również jest pusto?
Gdzie nie ma...
Znaczy, no trochę mniej, zresztą 13, trochę się już od ludzi zebrało. Więc no kilka osób znajdziecie. A niech sobie rzucę nawet. Co za co rzuciłeś?
A nic, przypadek.
A, znajdziecie 6 osób w karczmie w środku. Znaczy chodzi o klientów oczywiście, bo służących jest nawet o jedno więcej.
Mhm.
Tym razem karczmarz nie jest kimś przysadzistym, tylko po prostu jest faktycznie jakimś młodym człowiekiem. Jakimś młodym człowiekiem, tak. Jest taki, tak, okej. Dobra. Co robicie?
Boris, próbujesz jeszcze raz, czy coś innego kombinujemy?
No właśnie tak się do tego przymierzam.
Może tym razem lepiej ci pójdzie.
Taka informacja co do zarabiania z improwizacji. Możesz zrobić wszędzie, na ulicy, w karczmie, gdzie uważasz, że mogą być ludzie. Ogólnie sam test zarabiania w ten sposób trwa czas trwania działa godzinę.
Trudno, najwyżej nie będziemy mieli...
I ten, jak wygrasz, to wtedy masz K4 plus 1 złotych koron. Jak przegrasz niekrytycznie, czyli maksymalnie nie więcej, nie niż o 30 lub bez dubletu przegrasz, to wtedy zarabiasz K6 szylingów, a jak przegrałeś, to widziałeś efekt podobny.
Nie wiem, chyba spróbuję jeszcze raz.
Najwyżej nie będziemy mieli gdzie spać.
Okej, wchodzicie do karczmy, czy ktoś wchodzi? Halo, halo?
Ja tam wbijam tanecznym krokiem.
Okej, tanecznym krokiem. Rozumiem, że chcesz wykonać test zarobku tak naprawdę.
Ej, wiesz co?
Improwizacja.
Chyba mi się coś zbugowało, bo ja wrzucam wszystko ponad 90.
Ale rzucasz różne wyniki. Powiem tak, nie zadeklarowałem ci jeszcze rzutów, więc spokojnie. Okej, robisz to tak, tak, jeżeli chodzi o Borysa Jüngera, zajmuje to mu godzinę. Co w tym czasie wy robicie? Bo mu potem ten.
Ja się przyglądam, co on tam kombinuje.
Aha,
Że będziesz stała przez godzinę. Ej, wiesz co? Ty możesz dopingować i mówić, że świetnie tańczę, będą mi więcej rzucać na piwku.
Dobra. <laughs>
Ja myślę, że będę klaskać do rytmu i kiwać się na boki.
Aha, czyli rozumiem, że chcecie z nim zabrać. Okej, rzuć na improwizację. Jest dobra, czyli godzina 14, sobie nie muszę nawet pisać osobno dla Borysa.
No, i to są rzuty.
Rzuć sobie K4 plus 1, D4 plus 1.
Ósemeczka, pięknie. Piąteczka, no pięknie.
Zajebiście. Okej, zarobiłeś 5 złotych koron, tyle naliczyłeś pieniędzy. No, ludziom się naprawdę spodobał występ, naprawdę spodobał się. Natomiast to był taniec czy śpiew? To jest ważne teraz, zaraz powiem dlaczego.
Ja chciałem robić jedno i drugie jednocześnie.
Jesteś, na pewno ci się chodzi o to, że teraz jest okazja zabawy i Ginewra oraz Bengt dostaną za zabawę. Bo się dobrze bawili tym, że dokonywałeś pewnej sztuki, no. Rozrywki.
No dobra, niech będzie taniec.
Okej, tańczyłeś po prostu. No cóż, no. To do Gine... Tam, okej, nie. Dopisuję już pierwszego expa za zabawę, bo zgodnie z tym okazją, za każdą darmową okazję dostajecie 10 pedeków. I właśnie...
A ja?
No ty nie dostałeś, ty pracowałeś.
Ej, no, to nie fair.
Ale dostałeś 5 koron, no. 5 złotych koron. To jest bardzo dużo. Halo.
Dobra, niech będzie.
Jest godzina 14, możesz kontynuować, ale zauważ, że Ginewra oraz Bengt dostali swoje już pedeki za tę okazję, więc drugi, kolejny taniec na tej sesji już ci nic nie da, jeżeli chodzi o pedeki.
To teraz będziesz śpiewać.
Ej, teraz wy zatańczcie, bo ja chcę dostać.
Halo, halo?
Niech oni teraz tańczą, bo ja chcę teraz dostać.
No oni nie za bardzo umieją, to w stanie robić tego typu działalności, no. Czy mogą coś tam podtańcować, ale to nikt na to nie zwrócił uwagi.
Dobra, to wchodzimy chyba pogadać z barmanem sobie.
No.
I pytam się, jak mu się występ podobał.
No, widzę, że umiesz. Tak, młody. Ty umiesz. Może piwa.
A, tańczyło się tu i ówdzie. Śpiewać również umiem.
Mógłby pan zademonstrować. No, słyszałem o pewnym śpiewaku, wczoraj słyszałem o tym, że pewien śpiewak z Czarnego Niedźwiedzia, naszej szanownej konkurencji, został wyrzucony między innymi za to, że nie umiał śpiewać.
Tak, słyszałem też o tym. Już mnie powiadomiono.
No, tak. To jak tam leci, no, jak tam leci, no, drodzy podróżnicy. Widzę, że przybyliście z daleka.
To ja wiem.
Mamy piwo. To piwo, które w przeciwieństwie do konkurencji nie jest chrzczone.
Akurat.
Co robicie jako mistrz gry, pytam się.
Jakieś plotki?
O! To jest plotek.
Czym żyje miasto dzisiaj i w ogóle?
Okej, rzuć... Nie masz umiejętności plotkowania, widzę, więc rzuć sobie za ogładę po prostu. Test ogłady. Powiem tak.
Ej.
Próbuję się zagadać. No cóż, czekaj, krytyczny pech, no, w przypadku testu plotkowania. Wiesz co? Rzucę wydarzenie. Po prostu. Tak, powiem tak, nie dość, że z wynikiem 99, nie dość, że No i zagadać karczmarza, no ale coś mu wspomniałeś o... Chciałeś zapytać, no pytałeś takie... No drażliwe pytanie. Jakieś takie drażliwe pytanie i zadałeś mi o to, jak mi właśnie wasza konkurencja, no. Więc wiesz. On jednak ma jednak zakaz od właściciela karczmy, żeby mówić o tym publicznie. Ale spoko, teraz rzucę to wydarzenie, bo nie mam pomysłu na efekt krytyczny.
Co rzucić?
Ja tak sobie turnąłem sobie jakie wydarzenie z listy. Okej. To jest tak. Teraz wam napiszę. <clears throat> Na głównym. Widzicie powódź w mieście, tak? Generalnie z karteczki wylosowane, znaczy karteczki z generatora miasta wylosowano wydarzenie. I w pewnym momencie tak Straż Miejska, w pewnym momencie usłyszeliście wieści z zewnątrz, że oto woda się wzburzyła w rzece. W rzece Teufel. I nagle jakaś fala przebiegła po prostu przez fala przebiegła właśnie jedna fala, taka, ale jednak wysoka, jakaś dokładnej wysokości 2 metrów, ale to jednak o tyle się wzrósł poziom nagle, przetoczyła się przez miasto. Oczywiście, że na alarm by się kryć, chodzić, chować się po piętrach. Co robicie? Wstęp.